W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Najświętsza, którą my, Polacy, czcimy w świątyniach w całej Polsce. Dziś przybiegamy do Ciebie tak bardzo zatrwożeni światową sytuacją polityczną, możliwą groźbą niebezpieczeństwa. Tyle razy zawierzaliśmy się Tobie pod opiekę, a Ty nigdy nas nie opuściłaś. Pomogłaś naszemu narodowi podczas wojen, powstań, podczas potopu szwedzkiego oraz Bitwy Warszawskiej. Dzięki Twoim cudom udało nam się odeprzeć bolszewików, komunizm i każde zagrożenie. Dzięki Tobie nie poddaliśmy się podczas zaborów, okupacji i wszystkich narodowych tragedii. To w Tobie i w Panu Bogu nasza siła i nasza nadzieja. Maryjo, błagamy, uchroń nasz drogi kraj pod płaszczem swej opieki, swej cudownej miłości. Wołamy do Ciebie z głębi naszych serc. Ratuj nasze rodziny, nasze dzieci i wnuki, wszystkich, których kochamy. Módl się za wszystkimi Polakami, byśmy mogli w zdrowiu, pokoju i bezpieczeństwie budować naszą ojczyznę na słowach Pana Jezusa. Wyślij dobre anioły, by chroniły naszych granic, nie pozwoliły, by wróg w jakikolwiek sposób nam zagroził. Prosimy, niech naszej ojczyzny strzeże święty Michał Archanioł wraz z całym zastępem anielskim. Błagamy, niech czuwa nad nami niebo. Matko Boża, przepraszamy Cię za wszystkie nasze narodowe grzechy, za każde przewinienia, których się dopuściliśmy, raniąc serce Twoje oraz Zbawiciela. Wybacz nam, błagamy, i przytul nas wszystkich do swego miłosiernego serca. Postanawiamy zrobić wszystko, by w swym codziennym życiu nieść bliźnim jak najwięcej chrześcijańskiej miłości, dobroci, łagodności i pokoju. Postanawiamy zażegnać konflikty, naprawdę oczyścić swe serca. Nie opuszczaj nas na tej drodze. Matko Chrystusowa, przez wzgląd na Najświętsze imię Pana Jezusa, błagamy, módl się dla nas o siłę, odwagę i duchowy spokój. Otaczaj swą opieką naszych dzielnych sąsiadów z Ukrainy, którzy od tak dawna walczą o swoją wolność. Chroń wszystkie narody, których dotknęło nieszczęście wojny, i odmieniaj serca tych, którzy je wywołują. Zawierzamy Tobie Polskę oraz cały świat. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!